Pierwszy raz w życiu żałowałem, że byłem dla kogoś miły.
Decyzja, czy randka, czy kasa.
Jest osoba, z którą kręcę i jest tutaj nawet.
Dobra, opowiedzieć chciałem tą historię. Po zakończeniu pierwszej tury ja mówię do niej tak: dobra, to dawaj przebijamy, coś tam dzielimy się, bo mi się nie podoba, żeby iść gdziekolwiek z nią na randkę, czy cokolwiek z nią robić. Przebijamy, ty albo ja, obojętnie, i się dzielimy kasą i tyle. No i ona mówi, no coś tam zastanowię się, zastanowię się. Później znowu podbijam do niej, mówię, to jak, dzielimy się kasą? To ja pięć dych, ty pięć dych. No namawiałem ją tak, żeby się podzielić, bo ja ogólnie nie byłem, nie, nie jestem taką osobą, która by pierwsza podeszła, przebiła i je, zajebiście, mam stówę, jebać. Zawsze staram się być jak najbardziej miły yy, i zrobić tak, żeby dwie osoby miały no profity z tego. No i znowu się jej pytam, a ona mówi, no nie wiem, nie wiem, taka mega niezdecydowana. W sumie nie wiem, co mam robić, szczerze, nie? Jakby trochę mnie to zamieszało. Nadszedł ten moment, w którym przebija balon. Patrzę to, ja się zdziwiłem tutaj. Mówię, co jest kurwa. Nie powiedziała, że się dzielimy i przebija nagle balon. Potem miałem takie, kurde, chciałem być miły dla kogoś, a ktoś mnie wydymał, no. No, no niefajne to uczucie jest takie, chciałem tyle powiedzieć w sumie, że, że tak to wyglądało. Pytałem się jej kilka razy, dawaj dzielimy się uczciwie, a ona się na mnie wypierdala. No, no nie wiem, w sensie nie żalę się czy coś, tylko opowiadam w sumie trochę jak to wyglądało. Na siłę nie ma co być dla kogoś miłym. Jeżeli widzisz, że ktoś chce skorzystać z swojej, swojej dobroci, to spoko, ale jeżeli widzisz, że ktoś jest taki obojętny, macie gdzieś i ma w to wywalone, w to jaki jesteś dla niego dobry, nie ma co też go na siłę uszczęśliwiać, po prostu idź wtedy swoją drogą. Właśnie, patrzę na nią, nie? Ona mówi, no jest to chłopak, z którym kręcę. A tutaj powiedziała,
Co cię w szóstym przekonała?
No fajny jest, no. <laughs>
fajny jest, fajny jest, a chłopak na zapleczu siedzi i patrzy. Szósty tutaj, fajny, fajny. Więc morał z tego wszystkiego, na siłę nie próbujcie być miłym dla kogoś, jeżeli ta osoba tego nie chce, to was wydyma i tyle.